Kiedy rezygnujesz z autentyczności, płacisz za to sobą. I to z wysokim vatem. Udawanie kogoś innego to jak noszenie butów o dwa rozmiary za małych tylko dlatego, że ładnie wyglądają. Można wytrzymać godzinę, może nawet wieczór, ale prędzej czy później zaczniesz kuleć. Prawdziwa bliskość zaczyna się tam, gdzie kończy się gra pozorów, gdzie mówisz, to jestem ja, z moimi zachwytami, z moim wkurwem, z moim nieogarnięciem i z tym, że czasem potrzebuję się schować pod kocem, jak jeż w kryzysie egzystencjonalnym. I nagle, jak za dotknięciem magicznej różdżki szczerości, spotykasz kogoś, kto mówi: o, ty też? Autentyczność nie polega na byciu idealną. Polega na byciu prawdziwą. Nawet jeśli to oznacza, że czasem twoje granice są jak polska pogoda. Zmienne, burzliwe i nieprzewidywalne. Jak rozpoznać, kiedy jesteś naprawdę sobą, a kiedy tylko dobrze grasz? Bycie sobą to brzmi cudownie, dopóki nie próbujesz tego robić w środowisku, które przywykło do twojej wersji tej dla ludzi. Tej, która zawsze wie, co powiedzieć, gdzie przytulić, gdzie posprzątać emocjonalny bałagan, byle tylko wszyscy czuli się dobrze. Nawet jeśli twój własny komfort dawno ewakuował się tylnym wyjściem. Więc jak rozpoznać, kiedy jesteś autentyczna, a kiedy po prostu świetnie udajesz? Po pierwsze, po zmęczeniu. Jeśli po spotkaniu z kimś czujesz się jak worek kartofli, wysuszony emocjonalnie, wewnętrznie wyczerpany, jakby ci ktoś wessał duszę przez słomkę, to znak, że było coś nie tak. Być może grałaś, uśmiechałaś się, choć nie miałaś siły. Zgodziłaś się, choć coś w tobie krzyczało uciekaj. Po drugie, po tych wszystkich reakcjach z opóźnionym zapłonem, kiedy złość dociera do ciebie dopiero wtedy, kiedy już myjesz naczynia i prowadzisz w głowie debatę, którą powinnaś była wygrać godzinę temu. Po trzecie, po tym, jak często zadajesz sobie pytanie, czy oni mnie lubią, zamiast czy ja się dobrze czuję w ich towarzystwie. Bo jeśli jesteś sobą, to pytanie się odwraca. Przestajesz się martwić o aprobatę, a zaczynasz sprawdzać, czy to w ogóle twoje plemię. A teraz ciekawostka z pogranicza psychologii i zdrowego rozsądku. Większość z nas przez lata wypracowywała sobie tak zwane maski społeczne. Maska uprzejmej, maska ogarniaczki, maska osoby, która nie ma problemu. I problem w tym, że te maski tak dobrze leżą, że czasem zapominamy, że to tylko maski. Autentyczność nie polega na tym, że nagle rzucasz wszystko, mówisz wszystkim, co o nich myślisz i zmieniasz swoje życie w sitcom.
Choć brzmi to jak przygoda. Chodzi raczej o to, żebyś przy samej sobie nie musiała udawać. Żebyś patrząc w lustro mogła powiedzieć, to ja jestem. Bez podkładu, bez filtra i bez tej miny dla ludzi. Spróbuj zrobić prosty test. Z kim ostatnio rozmawiałaś i czułaś się po tej rozmowie lżejsza, spokojniejsza, może nawet trochę bardziej sobą? To są właśnie ludzie, przy których maski opadają. Przy nich nie musisz grać. A to znaczy, że jesteś w dobrym miejscu. I teraz dla porządku. Oto objawy głębokiego połączenia, czyli taka lista kontrolna jak z G P S relacji, bez konieczności aktualizacji systemu co trzy tygodnie. Nie boisz się ciszy. Nie musisz wypełniać każdego milimetra dźwiękiem, bo wiesz, że cisza też mówi i czasem mówi, jest mi dobrze z tobą. Czujesz, że jesteś słuchana. Nie tylko słyszana, czyli wiesz, mów, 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 ja i tak już wiem swoje, ale naprawdę zauważona. Jakby ktoś nastawił radar tylko na ciebie. Nie musisz nic udawać. Nie kombinujesz, jak założyć minę zainteresowanej, kiedy w środku masz ochotę krzyknąć, Boże, to nudne, pomówmy chociażby o kotach. Po spotkaniu czujesz się bardziej sobą, a nie mniej. I wychodzisz jak balonik z wypuszczonym powietrzem, tylko jak człowiek, który znów przypomniał sobie, że ma duszę. Więc zrób sobie krótkie ćwiczenie. Weź kartkę albo odpal notatki w telefonie i zapisz trzy osoby, przy których możesz być naprawdę sobą i trzy sytuacje, w których najczęściej zakładasz maskę. To pierwszy krok do tego, by wiedzieć, kiedy grasz, a kiedy naprawdę jesteś na scenie swojego życia. Jak pielęgnować autentyczne relacje, kiedy życie przypomina bieg z przeszkodami? W idealnym świecie miałybyśmy czas na głębokie rozmowy przy herbacie z kardamonem, zero spóźnień i znajomych, którzy zawsze wiedzą, kiedy napisać: hej, żyjesz? Ale żyjemy tu. Gdzie gonią terminy? Zmywarka znów nie wypłukała kubków, a ty dostajesz wiadomość od znajomej, z którą nie rozmawiałaś od pół roku i nie wiesz, czy napisać hej, super cię słyszę, czy raczej miałam nadzieję, że już się nie usłyszymy. Autentyczne relacje nie wymagają codziennych aktualizacji jak aplikacja pogodowa. One wymagają pielęgnacji. I to takiej, która nie wygląda jak obowiązek z Excela. Po pierwsze, mniej, ale prawdziwie. Nie musisz mieć stu znajomych, żeby czuć się kochaną. Wystarczy kilka relacji, które są jak dobrze uszyty sweter. Miękkie, ciepłe i nie gryzą.
Czasem więcej jakości znajdziesz w dziesięciominutowej rozmowie niż w weekendowym spotkaniu z osobą, przy której ciągle udajesz, że lubisz prosecco, a przecież wiesz, że po nim zawsze boli cię głowa. Po drugie, kontakt nie musi być codzienny, żeby był szczery. Znasz to uczucie, kiedy po pół roku nieodzywania się piszesz do przyjaciółki, a ona odpisuje, no wreszcie, ale bez cienia pretensji? To właśnie autentyczność. Zero wyrzutów, tylko radość. Że jesteście znów w jednym akapicie życia. Po trzecie, mów prawdę, nawet jeśli jest niewygodna. Jeśli nie masz siły się spotkać, powiedz. Jeśli coś cię uraziło, powiedz. Nie chowaj emocji pod dywan, bo potem na tym dywanie nie da się przejść, nie potykając się co dwa kroki o niezdarne pytania i przemilczane frustracje. Autentyczna relacja znosi prawdę. Czasem nawet ją lubi, zwłaszcza gdy jest podana z czułością i odrobiną ironii. Na przykład, trochę mnie to zabolało, ale wiem, że mogę z tobą o tym pogadać, bo przecież obie mamy alergię na zamiatanie pod dywan. Po czwarte, celebruj relacje tak, jak celebrujesz na przykład dobrą pizzę. Nie musisz czekać na urodziny. Czasem wystarczy wysłać komuś głupie zdjęcie śmiesznego kota. Albo wiadomość, hej, pomyślałam dziś o tobie. I o pierogach. I stwierdziłam, że jedno i drugie sprawia mi radość. Bo na koniec dnia to właśnie takie drobne gesty cementują bliskość. Nie prezenty, nie wielkie słowa, ale codzienne hej, jesteś ważna. Tak jak nie podlewasz kwiatka tylko raz w miesiącu, takie relacje potrzebują regularnego chlub. Nawet jeśli to takie szybkie jak się masz, wysłane między zupą a raportem. Autentyczność to nie obowiązek, to ulga. Być może najważniejszą rzeczą, jaką dziś warto sobie przypomnieć, jest to, że nie musisz nikogo udawać, by zasługiwać na miejsce przy stole. Nie musisz być zabawniejsza, mądrzejsza, bardziej ogarnięta. Wystarczy, że jesteś i że próbujesz być sobą, nawet jeśli czasem ta ty ma na sobie dres, rozczochrane włosy i wątpliwości wielkości smoka. Relacje oparte na autentyczności nie są idealne, ale są żywe, czujące i ludzkie, czyli dokładnie takie jak my. A teraz, żeby nie zostawić cię tylko z refleksją, ale też z zestawem do użycia w terenie, oto dzisiejsza pigułka mądrości, idealna do kieszeni, portfela albo tatuażu, ale tego już nie sugeruję. Podsumowanie do zapamiętania w wersji kieszonkowej.
Cisza w relacji to nie pustka, to zaufanie. Nie potrzebujesz wielu ludzi, ale kilku prawdziwych. Autentyczność zaczyna się tam, gdzie kończy się udawanie. Nie ma złego momentu, by napisać: hej, myślę o tobie. Bycie sobą to nie luksus. To baza wypadowa do życia. I pamiętaj, jeśli świat próbuje ci wmówić, że musisz być bardziej lub lepiej, spójrz mu prosto w oczy i powiedz: dziękuję, jestem już zajęta byciem sobą. Jeśli ten odcinek sprawił, że poczułaś się trochę lżej, trochę bliżej siebie, to znaczy, że robimy dobrą robotę. A jeśli chcesz te rozmowy nie tylko słuchać, ale prowadzić ze sobą, to zeszyt ćwiczeń Ja odkrywam siebie może być twoim lustrem i kompasem. Link do zakupu znajdziesz w opisie. Niech to będzie wasze pierwsze autentyczne spotkanie. A w kolejnym odcinku zagłębimy się w temat miłości w dresie, nie na pokaz, czyli o byciu sobą z kimś drugim. Będzie o tym, jak kochać prawdziwie, bez potrzeby udawania czegokolwiek.